Witam Cię serdecznie, to jest Poranek z Van Life'em, ja jestem Maciek, witam Cię w moim kamperze. Dzisiaj opowiemy o game changerach, czyli o rzeczach, które totalnie zmieniają sytuację. I powiem Ci dzisiaj o 5 takich rzeczach, które w moim życiu zmieniły totalnie sporo. To jest takie, kurde, żeby tak było wcześniej, to wow, nie? To jest nagle, zmienia się wszystko 180 stopni i z pełną energią ruszamy. Jedną z takich rzeczy to było grzanie wody, ale nie grzanie wody gazowe, nie grzanie mokrym webastem czy czymś, to było grzanie wody silnikiem. Na ten temat nagrałem już dawno, z 3 lata temu, może 4 lata temu. Filmik pewnie będzie gdzieś tutaj, a jak nie, to będzie na zakończeniu tego filmiku, będzie w tych miniaturkach. O co chodzi? Silnik, kiedy pracuje, nagrzewa się do około 90 stopni. I pomyślałem sobie, a co by było, gdyby wykorzystać tą temperaturę do grzania wody pod prysznic? I myślałem, że ja sobie to wymyśliłem. Ale okazało się, że to już ludzie korzystają z tego. I można sobie kupić po prostu taki mały boiler, który po prostu podłącza się pod silnik i grzeje ci wodę. Kosztowało to wtedy około 300 funtów za sam boiler. On do mnie przyjechał z Włoch chyba bezpośrednio wtedy. Jeszcze wtedy było przed Brexitem, to już było dobre kilka lat temu. I 20 minut jazdy samochodem w lato wystarczało, żeby wziąć prysznic gorący. Już nie trzeba było grzać grzałki, nie trzeba mieć odpalonego silnika, bo miałem wcześniej grzanie elektryczne 2 kW na 220 V. <laughs> Tak, obciążało to mój akumulatory wtedy 4 AGM bardzo. I jeszcze musiałem odpalać silnik, żeby to się miało ręce i nogi. Więc to był game changer. Po prostu ja już nie musiałem myśleć o tym, że ja muszę zagrzać wodę. Ja po prostu sobie jechałem do pracy, jechałem na zakupy i wieczorkiem sobie brałem prysznic. A mało tego, ta woda była gorąca jeszcze na drugi dzień, więc luzik. W zimie musiałem jeździć około, nie wiem, pół godzinki, żeby ta woda się zagrzała. I to było coś naprawdę wspaniałego. Druga taka fajna rzecz to była właśnie ten baterie, a właściwie akumulatory LiFePO4 żelazowo-fosforowe, o których mówiłem w poprzednim odcinku.
To było coś naprawdę niesamowitego. Bo po prostu przestałem się martwić o prąd. Ten prąd ładował się dużo szybciej. Wszystko było tak łatwiejsze. Włączałem sobie aplikację, mogłem sprawdzić przy obecnym zużyciu prądu, jak mam wszystkie lampy włączone, to jak długo mi wytrzyma akumulator. Coś pięknego. Dokładnie wiedziałem, ile mam tego prądu, na długo wystarczy. I to było coś niesamowitego. O tym troszeczkę więcej mówiłem w poprzednim odcinku, a często wspominam o tym w moich vlogach różnych, takich już bardziej długich. A tutaj mamy tylko 10 minut, więc nie będę się rozdrabiał. Ale jeżeli lubisz takie treści vanlife'owe, kamperowe, rozkminki o tym, ale też vlogi takiego prawdziwego, codziennego życia, to kliknij subskrybuj, tylko wtedy, kiedy jeszcze nie subskrybujesz. <laughs> Bo mam wrażenie, że ostatnio ktoś odsubskrybował, jak poprosiłem o to, więc tak, upewnij się po prostu, że subskrybujesz i będziesz dostawał częściej powiadomienia o tych filmach. Dobrze, kolejną rzeczą, która zmieniła moje vanlife'owanie, to był paddleboard. Ale dlaczego? Bo teraz mogłem pojechać w jakieś fajne miejsce, wbić się na paddleboarda i zacząć zwiedzać właśnie z perspektywy paddleboarda. Tylko wiecie, że ja nie używam paddleboarda tak normalnie. Mnie znacie przecież, tak? Tutaj będzie pewnie jakaś przebitka. Ja po prostu eksploruję paddleboardem. Płynę wzdłuż brzegu daleko. Nie to po plaży, czy tutaj. Odpływam naprawdę daleko, tak godzinę na przykład. Później sobie wracam, opływam w drugą stronę. Coś niesamowitego. Jak van life daje mi wolność, to paddleboard daje kolejny poziom wolności. To jest... Oh. Jak jest tylko słońce, to ja mogę być na wodzie bardzo, bardzo długo. To jest coś niesamowitego i polecam, tylko pod warunkiem, że jeżeli robicie to z głową. Pamiętajcie, żeby mieć kamizelkę ratunkową ze sobą, nawet jak nie używacie, to żeby ją mieć. Bo chodzi o to, że jak morze nagle się wzburzy, jak zacznie bardziej wiać, to wtedy ubieramy i jesteście bezpieczni. A uwierzcie mi, może niekoniecznie mi, ale na moich oczach byli ludzie, którzy potrzebowali mieć tą kamizelkę ratunkową. Więc ja często mam, ja już sobie już kupiłem, a kupiłem sobie taką fajną kamizelkę ratunkową, też jest gdzieś tutaj filmik o tym kamizelce. Może tutaj gdzieś ją zakotwiczę. Ona jest fajna, ma kieszonki i tak dalej. Ja lubię, po prostu fajnie się w niej wygląda, nie? <laughs> Tak. Ale na przykład jak chcę się opalić, no to ściągam tą kamizelkę i po prostu mają pod gumami na paddleboardzie z przodu lub z tyłu i coś pięknego. A, by the way, jeżeli byście chcieli kupić taki naprawdę dobry paddleboard, to będzie link w opisie tego filmu. Dlaczego to jest fajny paddleboard, to mówiłem wam w innych filmikach, ale po prostu on jest długi, szybki, dobrze zrobiony, fajnie wygląda, ma gumę z przodu, z tyłu i można po prostu wręcz na kilka dni się wybrać paddleboard. Ale dobra, to nie jest temat o paddleboardzie cały odcinku. Teraz przejdę od razu do kolejnego tematu, który naprawdę zmienił też dużo w moim życiu. To była lodówka kompresorowa 12 V otwierana z góry. O tej lodówce też nagrałem filmik, też spróbuję go zakotwiczyć. Na koniec tego filmu będzie miniaturka, ale jeszcze nie <laughs> wiem, bo już tyle, mogę dać tylko dwie miniaturki z filmami, więc któraś z tych filmów będzie na koniec, a resztę wrzucę wam w opisie tego filmu. Tak, film z recenzji tej lodówki zrobiłem. Za dwie stówki można kupić lodówkę naprawdę tą otwieraną z góry. A jaka jest różnica? Bo ta lodówka, która jest tutaj, ona się otwiera tradycyjnie w ten sposób. I jak się otworzy lodówkę taką, to zimne powietrze, które zawsze jest u dołu, po prostu ucieka. A jak się otwiera z góry, <laughs> to wtedy zimne powietrze zostaje na dole i nie ucieka. I to był kolejny raz, kiedy przestało mi brakować prądu. A wracając tak szybko do tej starej już historii, to było tak, że był właśnie listopad. Ja wtedy mieszkałem w moim poprzednim kamperze. Miałem 320 W paneli słonecznych, które były oczywiście płasko na dachu. I zaczynało mi brakować prądu. I na moje szczęście spaliła mi się lodówka, która była mniej więcej tej wielkości. I to była lodówka kompresorowa, ale to była taka tradycyjna domowa lodówka, po prostu taka połówka. I ja musiałem mieć wtedy podłączoną przetwornicę 220, z 12 na 220 cały czas. Przy tym się traci 20% po prostu wydajności, więc to trochę się nie opłaca, ale jest taniej, można mieć kompresorową lodówkę, tak?
I jak ona mi się zepsuła, no to miałem do wyboru albo kupić taką samą, albo po prostu jakąś inną. I właśnie wybrałem tą otwieraną z góry i ona brała znacznie mniej prądu. Na tyle mniej, że po całym dniu, jak przy tej lodówce domowej przez przetwornicę otwieranej właśnie w ten sposób tradycyjnie, brakowało mi w listopadzie prądu, to ta otwierana z góry, to wtedy miesiąc jeszcze nie miałem problemu z prądem. Taka różnica. Więc dużo oszczędza prądu. W cyferkach między 5 A a 3 A mniej więcej, czy nawet 2,5 A, czyli praktycznie połowę mniej prądu brała. Mało tego, to była tylko lodówka, a ta otwierana z góry była lodówka i zamrażarka. Oczywiście miała swoje minusy. Oczywiście miała swoje minusy, ale o tym opowiadałem właśnie w tym filmiku z recenzji. I na koniec, piąta rzecz, która totalnie zmieniła życie moje vanlife'owe, to kobieta, która nadaje na tych samych falach, która uwielbia robić te same rzeczy, czyli wodospady, wodę, paddleboardy, żeby się działo, chodzenie po górach i sam vanlife. I wtedy życie się zmienia bardzo. I tego wam życzę, żebyście znaleźli drugą połówkę, która po prostu nadaje na tych samych falach. Życie wtedy jest naprawdę piękne. Więc zapraszam was do tego i tego filmu. Napiszcie w komentarzach, do których filmów was zaprowadziło. I do zobaczenia w kolejnym porannym odcinku już jutro.